Księga Psalmów. Psalm szósty. Przedniejszemu śpiewakowi na Neginot i Seminit. Psalm Dawidowy. Panie, w popędliwości Twojej nie nacieraj na mię, a w gniewie Twoim nie karz mię. Zmiłuj się nade mną, Panie, bom ci mdły. Uzdrów mię, Panie, boć się strwożyły kości moje. I dusza moja bardzo jest zatrwożona, ale Ty, Panie, pokądże? Nawróć się, Panie, wyrwij duszę moję, wybaw mię dla miłosierdzia Twego. Albowiem w śmierci nie masz pamiątki o Tobie, a w grobie któż Cię wyznawać będzie? Spracowałem się od wzdychania mego, opływa na każdą noc pościel moja, a łoże moje mokre jest od łez. Zaćmiło się dla gniewu oko moje, a starzała się twarz moja dla wszystkich nieprzyjaciół moich. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy czynicie nieprawość, albowiem Pan usłyszał głos płaczu mojego. Usłyszał Pan prośbę moję, Pan modlitwę moję przyjął. Niech się zawstydzą i bardzo zatrwożą wszyscy nieprzyjaciele moi. Niech tył podadzą, a niech prędko pohańbieni będą.